Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jestem blisko tematów związanych z sumieniem i tego, co Bert Hellinger mówił o tej szczególnej sile, która działa w rodzinie. I tym też chciałbym się z Państwem dzisiaj podzielić. Więc Bert Hellinger zauważył, że sumienie to nie jest coś obiektywnie podpowiadającego nam, czym jest dobro, a czym jest zło, co jest moralne, a co niemoralne. Powiedział, że to też nie jest głos Boga w środku nas, który podpowiada nam, co warto i co właściwe. Bert Hellinger powiedział, że sumienie tak naprawdę bardzo mocno związane jest z pewną przynależnością do grupy pochodzenia. Na początku naszego życia sumienie łączy nas z rodziną. Dlaczego jest to tak bardzo mocna i pierwotna siła, która często później determinuje nasze zachowanie i postępowanie w życiu, nawet wtedy, kiedy wyrządzamy krzywdę komuś innemu? Dlatego, że wtedy, kiedy my przestrzegamy zasad grupy, mamy poglądy grupy, naszej rodziny tak naprawdę na początku, wtedy możemy do niej przynależeć. A przynależność do grupy ochrania nas, gwarantuje bezpieczeństwo i pozwala nam przeżyć. Głos sumienia i to, co później za nim idzie w kontekście naszych czynów i postępowania, jest tak bardzo mocny, dlatego, bo na fundamentalnym poziomie wypowiedzenie lojalności grupie wiąże się z zagrożeniem życia. Czyli Bert Hellinger mówi, jeśli mam czyste sumienie, mogę przynależeć do tej grupy, więc mogę przeżyć. A jeśli ktoś odmawia mi tej przynależności, mówi niejako, umrzyj, umieraj. Więc sumienie łączy nas z grupą. Tak naprawdę sumienie dotyczy tego, czy możemy przynależeć, czy nie możemy przynależeć. A z uwagi na to, że brak przynależności jest pierwotnie zagrażający, też wtedy, kiedy byliśmy dziećmi, często jest tak, że wybieramy sposób funkcjonowania grupy i to staje się naszym wewnętrznym głosem. Widzimy to wtedy, kiedy jesteśmy bardzo mocno przywiązani do tego głosu. Jak nawet coś, co wydaje się logiczne, rozsądne, ale jest po drugiej stronie naszego postrzegania, jak bardzo nie potrafimy się na to zgodzić. Jak bardzo wtedy, kiedy postępowalibyśmy w ten sposób, wiązałoby się to z wyrzutami sumienia. Często ta chęć przynależności jest tak duża, że w kontekście zasad, którymi się posługujemy, jesteśmy bezrefleksyjni. Są ludzie, którzy po prostu powtarzają to.
Nigdy nie pytając siebie o to, czy jest to istotne, funkcjonalne, stosowne, czy to im służy, czy nie. Po prostu odtwarzają to, ponieważ kiedyś od tego tak naprawdę zależało ich życie i ich przynależność, ich miejsce w tej grupie dawało im ochronę i poczucie bezpieczeństwa. Ale Bert Hellinger powiedział również, że bardzo mało rzeczy w życiu udaje się z czystym sumieniem. Dlaczego tak powiedział? Ponieważ jeśli chcemy wyjść trochę dalej do własnego życia, w połączeniu z losem, który nas prowadzi, z naszą szczególną ścieżką, którą mamy tutaj na świecie, wtedy musimy zanegować pewne wartości, w których dorastaliśmy. I to wiąże się z poczuciem nieczystego sumienia. Trudno często przeskoczyć ponad tym. Widzimy to czasami w grupach radykalnych, w grupach eksterministycznych, gdzie kiedy patrzymy na to z boku, widzimy, że to jest raniące dla wszystkich, od początku do końca. Ale to wiąże się z chwałą, przynależnością i poczuciem sensu dla tamtych ludzi. Dlatego, ponieważ tak mocno ich sumienie związane jest z tamtą grupą. Wypowiedzenie tych wartości w tamtych środowiskach jest bardzo zagrażające. Dlatego też tak mocno trzyma ludzi blisko poglądów, które są związane z działaniem tamtej grupy. Ale wtedy, kiedy my chcemy zrobić coś więcej w życiu, musimy zgodzić się na to, żeby nasze sumienie pozostawało nieczyste, a tak naprawdę na ten dyskomfort, który się z tym wiąże. Kiedy mówimy na przykład o kobiecie i mężczyźnie, wtedy kiedy postanawiają być razem koło siebie, to widzimy, że jeśli jedna strona będzie broniła swojego sumienia i ferowała tylko to, w czym została wychowana i do czego została przekonana w swojej grupie rodzinnej, to nie będzie mogła dogadać się w kontekście tego, co tworzy się teraz, dzisiaj tutaj. Mężczyzna z drugiej strony to jest taka sama sytuacja. Więc kiedy chcemy zbudować nowy system, musimy powiedzieć do starego, nie wszystko, co od was dostaliśmy, służy. Nie wszystko sprawdza się tutaj. Tutaj potrzebna jest jakaś nowa prawda, inna prawda, która popycha życie do przodu. Życie, które takie staje przed nami. Ale to wypowiedzenie posłuszeństwa w cudzysłowie wiąże się z wyrzutami sumienia. Jeśli potrafimy to wytrzymać, wtedy możemy dodać coś do naszego życia. Wytworzyć nowy system. To samo dotyczy grup.
Pewnych środowisk, które mają takie, a nie inne orientacje. Na przykład są bardzo patriotyczne, albo w ogóle z patriotyzmem nie mają nic wspólnego. Na przykład wtedy, kiedy chcemy postępować w nich trochę inaczej, albo nawet spowodować, żeby jedno środowisko było bardziej przepuszczalne dla drugiego, to widzimy, jak bardzo grupa się buntuje. Dlatego postępujemy tak, jak ona chce, jeśli chcemy tam przynależeć, ponieważ wiemy, że jeżeli będziemy mieli inny system wartości, narażamy się na izolację od grupy. To też na pewnym pierwotnym poziomie jest mocno zagrażające. Wtedy, kiedy przynależenie do grupy wiązało się z naszym przetrwaniem, jeszcze wtedy, gdy świat i życie na nim było dużo bardziej trudne niż teraz. Więc widzimy to. Bert Hellinger zauważył, powiedział o pewnym swoim spostrzeżeniu i wglądzie. Powiedział, że wtedy, kiedy człowiek mówi, że musi pozostać przy swoim sumieniu, motywując swoje wybory, bardzo często rani drugiego człowieka. Możemy się w to wczuć. Kiedy my mówimy, muszę postępować zgodnie ze swoim sumieniem, często w tle będzie ktoś, kogo zranimy. Powiedział też, że zauważył, że ten, kto tak mówi, muszę postępować zgodnie ze swoim sumieniem, temu człowiekowi bardzo często trudno jest kochać tego, wobec kogo tak mówi. Sumienie jest tak istotne, że często pociąga nas bardziej niż miłość do drugiego człowieka. Powiedział też, że większość konfliktów na świecie wiąże się z czystym sumieniem. Ich powodem jest chęć ochrony czystego sumienia. To, co dzieje się między kobietą a mężczyzną, powiedzieliśmy o tym przed chwilą, między grupami, między narodami również. Ochrona czystego sumienia wiąże się też z przekonaniem związanym z wyższością. Bert Hellinger powiedział, że wyższość jest powodem większości konfliktów, więc to, co jest moim sumieniem, jest lepsze niż to, co jest twoim sumieniem. To stoi u fundamentów w większości konfliktów, które obserwujemy. Zauważył to Bert Hellinger. W opozycji też do tego, co interpretowano jako sumienie wtedy, a nawet do dzisiaj też postrzegane jest ono zupełnie inaczej. Dochodzi nam tutaj pewne pytanie o prawdę, a tak naprawdę o to, czy możemy powiedzieć, że prawdą dotyczącą sumienia jest coś, co zatrzymuje nas w miejscu.
co nie pozwala nam się rozwijać. Czy wobec tego prawda, którą posługuje się taka grupa, może być czymś, co służy życiu? Jaka jest natura tej prawdy? Skoro wydaje się, że powinna ona być czymś, co służy życiu, czymś rozwojowym, czymś, co pokazuje nam szerszą perspektywę i czymś, co wypycha nas do tego, żeby w niej funkcjonować i z niej korzystać. Ale ta, w cudzysłowie, prawda, którą posługuje się grupa być może od długiego czasu, często jest czymś, czego nie wolno nam negować, z czym nie wolno nam dyskutować. Bert Hellinger też pytał siebie w pewnym miejscu, czy można powiedzieć, że to prawda, skoro ona przestaje poruszać się razem z życiem. Nie jest na nie wyczulona. Ona jest jakimś zastałym reliktem, który trzeba bronić i do udowadniania słuszności którego trzeba zbierać argumenty. Bert Hellinger mówił o tym, że prawda to coś, co służy życiu, że prawda rozwija się razem z życiem, że prawda sprawdza, czego życie od nas wymaga. Prawda, która stoi w miejscu, ta prawda w cudzysłowie, wiele wątpliwości dotyczy tego, czy można byłoby tak sądzić o tych tendencjach, które trzymają nas w jednym miejscu cały czas i których nie można nam krytykować, których krytyka związana jest z oburzeniem innych dookoła, czy to kręgu naszego bardzo bliskiego kręgu rodzinnego, czy to kręgu innych grup społecznych i innych grup wpływów. Dlatego widzimy, że dużo w życiu udaje się z nieczystym sumieniem. Być może Państwo mieli takie rzeczy w swojej historii wtedy, kiedy z jednej strony czuliście, że życie pcha was w jakąś inną przestrzeń, ale to sumienie, które mówiło, nie mogę tego zrobić, nie wypada mi tego zrobić. Co wtedy pomyślą ci, którzy otaczają mnie dookoła? Jak ono bardzo mocno trzymało Państwa przed postępem. Ale wtedy, kiedy udało nam się pokonać głos tego sumienia, a tak naprawdę wytrzymać z nieczystym sumieniem, to często przekonywaliśmy się o tym, że ta zmiana była taką zmianą, o której mogliśmy tylko pomyśleć, czemu tak późno.
Tak to bardzo często bywa wtedy, kiedy my jesteśmy otwarci na życie, a w tym, co chcemy zrobić na zewnątrz, widzimy też życie innych i chcemy w jakiś sposób życiu służyć. Wtedy często mówimy, czemu tak późno? Ale dusza potrzebuje jakichś sił i przez to też potrzebuje czasu, żeby tych sił nazbierać. Co jest pocieszającego dla nas wtedy, kiedy myślimy o tej naszej zmianie, która być może w naszym postrzeganiu nastąpiła zbyt późno? Po pierwsze to, że nie mogliśmy inaczej. Często ten ruch sumienia jest tak bardzo mocny dla nas. Czy można było inaczej to zrobić? Absolutnie nie. To jest właściwy czas. Często jest tak, że kiedy zostajemy przy tym żalu, to nie służy nikomu, ani nam, ani innym, którzy to obserwują. Widać to w szczególności na dzieciach. Dzieci nie chcą tłumaczenia, ani rozżalonych rodziców. Chcą od dzisiaj lepiej. Tak funkcjonują. Czasami obawiamy się albo zarzucamy sobie, że to zbyt późno. Wcale nie. Bert Hellinger pięknie kiedyś o tym powiedział, tak jak ma to on w swoim zwyczaju, w swoim stylu. Wtedy, kiedy czytamy jego pracę, bardzo krótko, ale bardzo precyzyjnie, powiedział kiedyś: ten, kto doszedł do czegoś później, nauczył się po drodze więcej. Dlatego też jego zmiana może mieć dużo mocniejsze fundamenty. Może być szybsza w tym znaczeniu, że szybciej wypełnia się czymś istotnym. Więc jeśli Państwo się obwiniają, że to tak późno, wcale nie. Być może dzięki temu jest to szybsze i pełniejsze. Drodzy Państwo, z taką refleksją chciałbym dzisiaj zostawić Państwa. Być może będą Państwo patrzyli na rzeczy, które budzą Wasze wyrzuty sumienia, mimo tego, że odczuwane są jako dobre i służące życiu. Warto zaglądać w tamte przestrzeni, ponieważ często to, od czego chcemy uciec, najbardziej zbliża nas do miłości. To też jest coś, o czym mówił Bert Hellinger. Ale powstrzymuję się trochę, żeby nie było tego za dużo. Drodzy Państwo, bardzo dziękuję. Zapraszam jeszcze raz na warsztat 21 lutego. To jest coś, co jest najbliżej przed nami w kalendarzu. Warsztat dotyczący związków, zarówno tych partnerskich, jak i szczególnej relacji, która łączy nas i nasze dzieci. 21 luty, Tarnów. Pracujemy tutaj od godziny 10. Serdecznie zapraszam. I do usłyszenia. Pięknego dnia. Dziękuję.